Cześć, mam do Ciebie pytanie. Czy czujesz, że w Tobie jest jakaś głębsza energia? Coś, co wpływa na Twoje decyzje, relacje, powołanie? Bo według wedyjskiej numerologii, starożytnej wiedzy, każdy z nas przychodzi na świat z konkretną wibracją. I nie jest to przypadek. Ta wibracja ukryta jest w Twojej dacie urodzenia i składa się na coś, co można nazwać karmicznym archetypem. W tym filmiku pokażę Ci, że za każdą liczbą od jeden do dziewięciu stoi konkretna planeta, konkretna energia i bardzo charakterystyczny typ osobowości. I to nie są ogólniki, jak w horoskopie z gazety. To są głębokie cechy, które możesz poczuć w sobie. Jeśli jesteś liczbą jeden, to prawdopodobnie jesteś urodzonym liderem. Masz w sobie silne ego, potrzebę samostanowienia, bycia numerem jeden, ale też wyzwanie, jak nie dać się temu ego zdominować. Jeśli jesteś dwójką, to jesteś emocjonalny, empatyczny, szukasz bliskości, zrozumienia. Twoją siłą jest delikatność, ale słabością wahanie i nadmierna zależność od innych. Trójka to nauczyciel i mentor. Masz mądrość, dar mówienia i naturalny autorytet, ale musisz uważać, by nie stać się nadętym kaznodzieją, który zapomina słuchać. Czwórka to buntownik, osoba spoza systemu. Nie idziesz utartymi ścieżkami, masz w sobie moc przemiany, ale często też chaos. Piątka to czysta zmiana, to komunikator, dusza towarzystwa, ktoś, kto wszędzie czuje się dobrze, ale często nigdzie na dłużej nie zagrzewa miejsca. Szóstka to artysta, miłośnik piękna, opiekun. Masz serce pełne miłości, ale czasem za bardzo uzależniasz się od harmonii, od zadowalania innych. Siódemka to mistyk, samotnik, filozof. Nie boisz się ciszy, pytań o sens istnienia, ale musisz uważać, żeby nie zamknąć się całkiem w swoim świecie. Ósemka to człowiek karmy. Praca, wyzwania, odpowiedzialność. Często życie cię testuje, ale z czasem stajesz się prawdziwym autorytetem, który zbudował wszystko sam. I w końcu dziewiątka to wojownik, energiczna dusza, która przyszła coś zmienić. Masz w sobie siłę, ale też skłonność do poświęceń i wewnętrznej walki.
Brzmi znajomo? A to dopiero początek. Jeśli masz ochotę, napisz do mnie, a ja Tobie wyślę na maila taką wstępną, bezpłatną analizę, gdzie będziesz mógł jeszcze bliżej poznać siebie. A wszystkie analizy, takie płatne, znajdziesz na w w w kropka lunaris kropka wrocław kropka p l. Pozdrawiam.